Witajcie, drogie lwy, na czytaniu na wiosnę. To oczywiście jest czytanie ogólne, nie zawiera zbyt wielu szczegółów. Ja posługuję się tutaj różnymi przenośniami, żeby jak najbardziej szeroko pokazać to, co może się dziać, ale też to oczywiście nie jest żadną wyrocznią, bo nasze życie zależy od nas, my mamy je w swoich rękach. Jesteśmy reżyserami swojego życia i pamiętajmy o tym, więc proszę o dystans, bo myślę, że tutaj można coś usłyszeć, jakieś słowo, które jest wskazówką, które nakierowuje nas, które powoduje, że coś w nas się otwiera, że na coś się otwieramy. Zapraszam do czytań prywatnych, które pokazują coś bardziej szczegółowo i precyzyjnie, odpowiadają na Wasze konkretne pytania. No i teraz cóż mogę powiedzieć na temat tych kart, które mamy na stole. Mam nieodparte wrażenie, że właśnie karta spośród moich kart energii już kiedyś wypadła dla lwów. Jakoś to sobie zapamiętałam, że w lwach jest ogromna potrzeba zadbania o siebie samych. Że tutaj jest coś, czego nie doceniacie w sobie, albo czegoś nie zauważacie, albo na coś sobie nie pozwalacie. I właśnie wiosna będzie momentem, kiedy zauważycie swoje serce, jego potrzeby, być może wypowiecie je na głos, bo karta spośród moich kart pokazuje właśnie jedną rękę, która jest zatopiona w sercu, właśnie wsłuchana w jego rytm, wsłuchana w głos serca, które koniecznie chce coś Wam powiedzieć. Natomiast druga ręka jest na czakrze gardła i tu jest potrzeba uzdrowienia, mówienia o tym, co potrzebuje Wasze serce, co Wy potrzebujecie. Czyli to jest takie zwrócenie się do wewnątrz, usłyszenie własnych potrzeb. Bo to, co przychodzi, właśnie wymaga tego, żebyście siebie usłyszeli, żebyście byli gotowi na to się otworzyć. Tutaj czytanie zaczyna się asem kielichów, czyli właśnie taką gotowością na coś nowego. I to nowe pokazuje się jeszcze w paziu kielichów, który jest też bardzo młodą energią, Tak czuję, że tutaj właśnie jakieś życzenia, jakieś marzenia, coś, co jest w Was od dawna, teraz właśnie to coś Wam się pokaże i stanie się bardziej możliwe. Przestaniecie to upychać jako właśnie takie nie do zrealizowania, jako coś za wysokiego dla Was, niemożliwego, bo kończy się też to czytanie energią nowego początku. To jest energia głupca, to jest historia, która się dopiero zacznie. Ale teraz są przygotowania do tego, właśnie takie wewnętrzne, żeby umieć to zauważyć, żeby otworzyć się na to, żeby pozwolić sobie na marzenia, żeby nie traktować tego, co przychodzi, jako takiego nie dla nas, bo my już jesteśmy na przykład poza czymś, bo jesteśmy na coś już zbyt dojrzali. Nieraz sobie nie dajemy prawa, uznając, że to już jest nie ten czas. A to nieprawda. W każdym z nas tkwi przemożna chęć kochania, bycia kochanym, niezależnie od wieku. Mówię tutaj o miłości, bo jest jej bardzo dużo. Ale miłość zaczyna się w nas. I to jest przede wszystkim przekierowanie uważności na samych siebie, na własne serce, na własne potrzeby. I w tym momencie, kiedy my dotykamy własnego serca, kiedy bardziej je rozumiemy, kiedy nie zagłuszamy w sobie tego głosu, kiedy traktujemy siebie poważnie, poważnie traktujemy nasze pragnienia, marzenia, choćby były najbardziej nierealne. No na przykład, będąc dzieckiem, marzyliśmy o byciu strażakiem. I oczywiście teraz w dorosłości wiemy, że to było dziecinne marzenie, ale jest coś w nas właśnie takiego dziecinnego, że chcielibyśmy być pomocni, chcielibyśmy innych ratować, albo chcielibyśmy być widoczni, być bohaterami. I teraz właśnie dzięki usłyszeniu siebie bardziej, zrozumieniu siebie bardziej, jesteśmy otwarci na to właśnie, żeby albo pomagać innym, bo chcemy to robić, bo czujemy, że właśnie nasza dusza chce podążać taką ścieżką, albo właśnie, że chcemy być zauważeni, widoczni, chcemy być bohaterami wydarzeń. Bo dotąd siedzieliśmy w cieniu, a przecież lew jest odważny. Lew w nas domaga się widoczności, zauważenia.
I właśnie tutaj mamy króla buław, który jest w miejscu, o którym myślałam jako materii, jaki jest wasz związek z materią, jak to będzie układać się w tej wiosny. I widzę tutaj właśnie takiego zdecydowanego króla, który kreuje coś, wymyśla i jest liderem, nadaje czemuś kształt, jest widoczny. Być może jest bohaterem. I można być bohaterem na wiele sposobów. Wystarczy być odważnym sobą. Obok jest energia papieża, który czegoś naucza, który jest mądry, który właśnie ma dużo wiary w sobie i to może oznaczać, że właśnie będziecie innym przekazywać taką wiarę i moc. Będziecie im mówić prawdę. Być może jesteście nauczycielami, coachami, kimś, kto zwraca uwagę i przez to, że właśnie jest widoczny, może powiedzieć coś niezwykłego, coś dobrego, coś, co inni będą mogli wykorzystać w swoim życiu. I to wcale nie chodzi o to zero-jedynkowe wyjmowanie czegoś z przeszłości, właśnie z tych naszych marzeń, bo przecież my się zmieniamy. Nasze marzenia też ewoluują. Ale tutaj widzę, że właśnie ta przeszłość, ta nasza piękna, rozmarzona przeszłość w dzieciństwie, ona będzie miała wyraźny ślad tej wiosny. Pokaże się Wam coś, co zostało właśnie nieaktywowane dotąd, niezauważone, nie wzięte pod uwagę tak naprawdę. Myślę, że dla wielu lwów szykuje się coś nowego też w uczuciach, że tutaj właśnie takie otwieranie się na siebie i dawanie sobie prawa do miłości, do kochania, do nowych przyjaźni, do nowych ludzi. Tutaj jest wychodzenie do świata, tu jest właśnie z tą wiosną takie zaakceptowanie, że jest możliwość, że są szanse na to, że nie trzeba się zaskorupiać, tylko można się otworzyć. I pojawiają się nowi ludzie, nowe znajomości, nowe sytuacje, które coś nam uwiarygadniają, że wystarczy właśnie tak pozytywnie zacząć myśleć, tak usłyszeć właśnie siebie.
i dać sobie szansę. I rzecz nie polega tylko na takim afirmowaniu życia. Oczywiście afirmacje, dobre intencje, które wypowiadamy, są bardzo istotne, ale ja tutaj czuję, że za tymi dobrymi intencjami, za słowami, które przecież niosą cudowną wibrację i nas podnoszą i dodają nam skrzydeł, idą też czyny. Wy coś robicie, wy zaczynacie się rozbudzać i pokazujecie też to swoim działaniem. Wpadacie być może na nowe pomysły. Być może tutaj robiłyście już coś kiedyś, bo ja tu taki czuję związek z przeszłością. I zarzuciłyście jakieś działanie. Być może to była praca, która sprawiała Wam mnóstwo radości, bo tutaj jest dużo radości w tym czytaniu. I teraz w jakiś sposób powracacie do tych pomysłów i stajecie w nowej roli i jesteście właśnie bohaterami, bo przezwyciężacie własne lęki. Macie wiedzę, która Wam pozwala realizować coś inaczej niż kiedyś. Bo nie grzęźnicie w tej przeszłości właśnie z takim samym sposobem na coś, tylko macie swój, nowy, bardzo jesteście takie dynamiczne, spontaniczne, ale też myślę, że dużo elastyczności tutaj jest, bo zmieniają się nasze pragnienia, bo myślimy o nich inaczej. Ale ta chęć bycia strażakiem, który pomaga lub jest bohaterem, cały czas gdzieś tam pod skórą, a może jeszcze głębiej w nas tkwi. Więc uwolnijmy te pragnienia, przyglądajmy się im, nie śmiejmy się z nich, tylko je naprzytulajmy, bo taki czuły związek ze samym sobą pomaga nam być czułym dla innych, dla własnych dzieci, które może mają jakieś dziwne pomysły na życie. A my koniecznie perorujemy, chcemy sprowadzić ich na dobrą drogę. Tych wszystkich, którzy myślą inaczej, bo być może jak damy szansę sobie, to też damy szansę innym, żeby właśnie byli tacy wolni, nieskrępowani niczym, bardzo kreatywni. I ja tutaj widzę właśnie taką kreatywność waszą w tym królu buław, który ma ogień w sobie, który chce, który wie, że umie, może, znajduje te możliwości. To jest bardzo sprawcza energia.
I to się przekłada, myślę, że głównie właśnie na działanie sprawcze w materii, czyli w pracy, czyli w projektach, które zaczynacie przedkładać swoim przełożonym. Być może Wy stajecie się takim liderem przełożonym, macie wpływ na szerszy krąg ludzi. Być może robicie coś bardzo po swojemu, zaczynacie coś od nowa, bo tutaj jest taka odnowiona energia. I jest też ostrzeżenie. Nie tkwijcie właśnie w jakiejś przeszłości. Nie bądźcie też związani z nią w taki jakiś tradycyjny sposób, to znaczy skostniały. Wychodźcie poza ramy. Bądźcie w tym wszystkim sobą. Dotykajcie swojego serca, pytajcie je o zdanie. Myślcie o swoich marzeniach i nie ograniczajcie się w nich. Nie mówcie sobie, że coś jest niemożliwe. Można coś zrobić zawsze dla siebie. I najważniejszym przesłaniem właśnie tego czytania jest to zauważenie siebie i otworzenie się na siebie w tym wszystkim, co mamy w sobie, z tymi naiwnościami naszymi, z takim myśleniem dziecięcym. Dużo tutaj jest w ogóle właśnie energii młodej, dzieci, dziecka, więc myślę, że dla wielu lwów to będzie zajmowanie się dziećmi, to będzie być może myślenie o macierzyństwie, ale też to są nowe pomysły, to są kreatywności, które Was obudzają, które pobudzają Wasze wewnętrzne dziecko. Bo czuję tutaj tej wiosny właśnie takie odnowienie, obudzenie Was na siebie samych. Być może, że zjawiają się w Waszym życiu tacy obudzający, pobudzający nowi ludzie, bo jest tutaj ten król buław, bo jest tutaj papież, który właśnie jest jakimś guru, który Was otwiera na nowe rzeczy, pokazuje Wam coś innego. Widzicie świat z innej perspektywy, zaczynacie rozumieć świat po swojemu. Znaczy, zaczynacie dawać sobie prawo, żeby na niego tak patrzeć. I nie zmuszacie się do czegoś, tylko właśnie budzicie w sobie tą swoją spontaniczność, lekkość.
I właśnie tak patrzę na energię siedmiu kielichów, która tutaj jest odpowiedzią na to, co w uczuciach, w miłości, to jest właśnie takie sięganie gwiazd. To jest otwieranie się też na własną intuicję, na sny, na przekazy, na symbole, których jest pełno, tylko wystarczy to czytać. Więc czuję tutaj ogromne połączenie właśnie też z wszechświatem, takie ułożenie z nim, takie czytanie tych informacji z wszechświata. I tutaj jest w związku z tym taki nowy początek wszystkiego. Takie odzyskanie w ogóle tej lwiej swojej części, która chce z jednej strony właśnie być widoczna, być bohaterem tej pięknej opowieści, a z drugiej strony chce tym lwim sercem pomagać innym, robić coś dobrego, coś wyjątkowego. I myślę, że spotykacie ludzi, którzy Wam w tym pomagają, którzy Was pobudzają i którzy Was kochają. Dużo miłości jest w tym czytaniu, dużo uczuć i myślę właśnie, że taka będzie dla Was wiosna, kochane lwy. Wszystkiego pięknego.